Halo, czy mnie słychać?
Ja, ja.
Na streamie? <laughs>
O, to...
E, Co?
Czekaj.
Teraz mówię.
Tak, słychać.
Dobra. No to co?
User was moved out of your channel.
Zgromadziliśmy się tutaj, <laughs> żeby otworzyć e, skrzyneczki. Czemu ostatnio nie ma filmów ani live Simsów? No będą, będą. Na razie, wiesz, tutaj em, gram w inną grę chwilowo, ale Simsów nie odpuszczam. Będą. <laughs> Ogólnie dobrze. A tu byśmy otwierali skrzynki. Hmm. Dwa boksy. Magnificent Milky Way Bundle i to jeszcze skin. Zobaczymy najpierw ten skin. Jest y, kapelusz. On wygląda tak. On jest całkiem ładny, tylko że zmienia włosy, a ja bym chciała dla mojego sorka taki kapelusz, który, który nie zmienia włosów.
O, pasuje do ciebie.
<laughs> Ale nawet ładne są w sumie te włosy, nie?
No, zastanowię się. Na razie mam skin, na który polowałam długo, więc i tak go nie planuję zmieniać. W ogóle zerknijmy, co można dostać z tych... Um, jakie nagrody można dostać z tych e, boksów jeszcze.
Ale przedłużasz to.
Tak, specjalnie. Budowanie napięcia musi być, więc <laughs> muszę poprzedłużać trochę. E, no, ale wy i tak nie zobaczycie tego, co nie, co można dostać. Można dostać przemiankę ulti i na to liczę, oczywiście najbardziej, aczkolwiek szansa jest najmniejsza, żeby to dostać. E, można dostać też skill na broń Lunarisa, na który po cichu też liczę. Można dostać e, runy, można dostać Enchantment Stigma Stone ze stuprocentową szansą, że się podbije stygma. No i można dostać różne bronie i akcesoria i zbroje do setu Merciless Intruders. Um, tak, i jeszcze do tego przemiankę legendarną halloweenową. Także nagrody są bardzo fajne. Zobaczmy, co się uda otworzyć tutaj. Uwaga, uwaga, jak myślicie, co to będzie? Obstawiajcie na czacie. <laughs> Kto jest za przemianką ulti? <laughs> Las rąk, wszystkie ręce w górze, tak. Przemiankę ulti poproszę. Trzymajcie kciuki, żeby była przemianka ulti. No właśnie, bardzo dobrze. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga, otwieramy. Pierwszy boks. Runa, <laughs> Halloween, atak. E, Reduce Recovery. E, raczej to jest shit. I drugi box.
Uh, Merciless Intruders Ultimate Weapon Chest. No, nie można jej sprzedać nawet. Więc powiem wam, najlepszy z tego wszystkiego to chyba ten kapelusz. <laughs> Także tak. No i do tego dostałam oczywiście broń nie dla mojej klasy. Także...
Za tydzień będzie lepiej.
Także świetny event, świetny event. <laughs> Ech, no cóż. To ogólnie życzę wam, żebyście mieli więcej szczęścia niż ja. <laughs> I żeby tu wam leciały same przebianki ulti. No i powodzenia w zbieraniu dyń i w otwieraniu waszych boksów. Tak. No i do zobaczenia. Jakbyście chcieli więcej streamów z Aiona, to komentujcie, piszcie i oglądajcie filmy i do zobaczenia.